Ulica Chudoby numer 11. Wchodzę na podwórko. Zobaczmy, jak tam wygląda sytuacja. To podwórko jest bardzo rozległe, ma dużo garaży, a w głębi jest nieczynne kino Tęcza. Nie widać śladów jam, bo wydaje się, że tutaj szczury nie muszą wcale robić jam, bo mogą mieszkać w garażach. Na przykład w tym pierwszym. Tutaj też są widywane.
A w kinie tęcza to już jest masakra.
To się nagrało, dziękuję. A tu, jak mówi mieszkaniec, w kinie Tęcza to już jest szczurza masakra. Tędy szczury dostają się do piwnic na podwórku przy Chudoby 11. No i żeby oddać sprawiedliwość, przecież to jest spacer śladami deratyzacji, jest na całym podwórku jedna tabliczka i jeden karmnik. Czy coś w nim jest? Nic. Czy tędy chodzą szczury? Pewnie tak, bo one mieszkają tutaj w tym garażu. Wyszłam już z podwórka przy ulicy Chudoby 11, ale tak de facto to całe podwórko się ciągnie od ulicy Brzeskiej aż do ulicy Kościuszki. I sytuacja tutaj taka jest, że szczury nie kopią jam w ziemi, tylko po prostu mieszkają w garażach albo w piwnicy, która jest dostępna, bo niezabezpieczona. Na całym terenie po byłym kinie Tęcza. No i także problemem jest to, że tutaj pan, który mieszka na czwartym piętrze, mówił mi, że dochodzą nawet do czwartego piętra, bo lokatorzy, mieszkańcy nie zamykają drzwi na podwórko i w workach wystawiają śmieci na klatkę schodową, bo im się ich nie chce znieść do śmietnika. I szczury zwabione tymi śmieciami dochodzą aż na czwarte piętro. Oczywiście kubły na śmieci zmieszane są niezamknięte.